Hej, Barbie. Pocałuj mnie, moja droga. To to. Aaaa! Czerwone oczy mi pasują. No i te kły. Dzięki, wampirzyco.
Ken, poczekaj! Ja też chcę zostać wampirem! Hej, ty! Ugryź mnie!
Dobra. Pyszne.
Już po wszystkim? O nie! Co się ze mną dzieje? Ha, ha, ha! Zamiast kłów dostałam wysypki! Wyglądam okropnie! Muszę pozbyć się pryszczy! Tylko jak? No i odzyskać mojego Kena! Jako wampir jest nawet przystojniejszy! Już wiem! Potrzebuję metamorfozy! Jak zmienić się w wampira? Zrobię listę! Od czego by tu zacząć? No tak, oczywiście! Będzie ciekawie! Da się zrobić! Pierwszy krok to czysta cera. Zlikwidować pryszcze. To nie takie łatwe. Wypróbuję maseczkę. Gdzie się tu miałam? Sprawdzona magiczna maseczka. Naturalnie z brokatem. Teraz tylko nanieść. Na całą twarz. W międzyczasie się zdrzemnę. Sprawdźmy efekty. 3, 2, ściągam. Mocno się trzyma. Nareszcie. Pełna pryszczy. Wybacz, Ken. Misja zakończona. Pierwszy punkt można odhaczyć. Przechodzimy do drugiego. Jak mam uzyskać bladą skórę? Kreda jest całkiem biała. To jest myśl. Muszę ją tylko rozbić na proszek. I nawet wiem jak. Lepszy od szpilek. Haja! Wyjście obcasa! Zamień się w pył! <laughs> Starczy tego tłuczenia. Tak będzie szybciej. Ale czy zadziałało? Ha? Aaaa! Lekki szok, ale o to chodziło. Etap drugi ukończony. Czas na trzeci, ale burczy mi w brzuchu. Co sobie zamówić na lunch? Pączka! Pychota! Uwielbiam słodkości! Najadłam się! Wracając do listy, potrzebne mi wampirze kły. Skąd mam je wytrzasnąć? Czas na improwizację! Nożyczki i papierowy talerzyk. Ciach, ciach! Dwa papierowe kły. I gotowe! Już się mogę uśmiechać. Uwaga, wampir!
Oj tam, nie histeryzujcie. Chyba jestem na dobrej drodze. Kły załatwione. Strój, i to nie byle jaki. Powinien być w mrocznym stylu. Czemu mam same różowe ciuchy? Nie, nie, nie! Och, potrzebuję czegoś nowego. A gdyby tak? Zwykły worek na śmieci, ale można przerobić go na szałową kreację. Zaraz zobaczycie jak. Wow! Odważna i romantyczna. Wspaniale! Co to za zapaszek? Ochyda! Skórka z banana! Lepiej nie wąchać. Przynajmniej mam właściwą sukienkę. Następny krok – fryzura. Muszę zmienić kolor włosów. Mazaki? Czemu nie? Zawsze chciałam być ruda. Zaczynamy! Wydmucham wkład do miski z wodą. Uwaga, żeby nie połknąć. <coughs> Działa! Zamieszać i zanurzyć włosy. Bardzo skuteczne. Ach, Bella normalnie wymięka. Do twarzy mi w tym kolorze. Ups, niesforne włosy. Jest na to sposób. Co my tu mamy? Może być. Aha! Zrobię sobie kilka wsuwek. W wampirzym stylu. Tadam! Śliczne nietoperki. Hej, skarbeńki. A jako ostatni szlif? Koronki! Ponadczasowa elegancja! <laughs> Znacznie lepiej! Idę do ciebie, kochanie! Gdy tylko mnie ujrzysz, to zbielejesz? No nic, fryzura jest! Na sam koniec upiorny makijaż. Wampiry nie mają niebieskich oczu, a wyłącznie czerwone. I krwisto-czerwone usta. Makijaż a la wamp i życa. Zrobiony! Kredy już nie potrzebuję. Jestem gotowa. Wszyscy się na mnie patrzą, bo wyglądam bombowo. Niezły strój! Wow, co z ciebie za piękność! O!
O, Barbie. Wow, wyglądasz nieziemsko. Pocałuj mnie. Ale najpierw podpisz to.
Co to ma być? Książka nie gryzie, prawda? Pewnego dnia... O!
Tak, tak, patrzcie i podziwiajcie.
O, prawie jakbym była jedną z nich. <laughs> Wow!
Jęczące śmieci?
Wiszę jak nietoperz w jaskini.
O, nic ci nie jest. Pomogę ci.
Dziękuję.
Wampirzy klub?
Hej, to ty... Ups.
Nie jesteś wampirem.
Ale...
Chodźmy naostrzyć sobie kły.
Dobra.
Dobra.
Znowu to samo. Głupia peleryna. To wszystko na pokaz. Kostium na Halloween. Gumowe kły. Zbyt dużo żelu do włosów. To bez sensu. Czas na plan B. Pełen makeover twarzy i fryzury. Modny strój i będę jedną z nich. Do roboty! Moje pryszcze są tak wielkie, że mają swoje własne pryszcze. Może to mi pomoże. Aha, widziałam ten trik na TikToku. Z urodą jest jak z treningiem. Czasem trzeba dać sobie wycisk. Ten był wyjątkowo okropaśny, ale to jest matka wszystkich pryszczy. Auć! O, fuj! Zaraz. Gdyby tak... Tak, to jedna z najobrzydliwszych chwil w moim życiu. Używanie takiej ilości żelu do włosów. A teraz tajemny składnik. Shine bright like a diamond. Póki co nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale przynajmniej ma dobrą konsystencję. Powinno zadziałać. No to wcieram. Bum! I przy okazji akcesoria w odpowiednim stylu. Tyle czerwonego, aż zgłodniałam. <laughs> Ui, o! Jeszcze tylko zamaskować te czerwone plamki. O, może zasypką dla niemowląt. Przy okazji będę miała bladą cerę. Aha, jak przystało na córę nocy. Let it snow, let it snow, let it snow. Żadna plamka się nie Co się stało? Wow, spójrzcie na moją twarz. Transformacji ciąg dalszy. Przede wszystkim zmiana punktu widzenia. Co my tu mamy? Do opalania, do zabawy, do komputera, do matematyki i dla wampira. Puste? Czerwone oczy. I nowiutkie kły. Super! <laughs> Teraz tylko zainstalować. To się nadaje na TikToka.
Całkiem stylowe, jak na sztuczne zęby. Rar! Widzę świat w zupełnie innym świetle. Aha, wrzucone. Pierwszy etap z głowy. <laughs> Drugi etap, ubranie. Aż się w głowie kręci od możliwości. A dla uzupełnienia mała czarna rękawiczka. Morticia może się ode mnie uczyć. Bom! Chyba nie. Może takie, albo... O tak, szykowne i seksowne. Mam pas w modzie gotyckiej. Oczywiście czarny, a to jeszcze nie koniec. A? Jestem gotowa. Serce zaczyna szybciej bić, co? Na taki efekt liczyłam. O, ale czegoś brakuje. Aha, żeby nie było wątpliwości. A? Czy to wygląda realistycznie? Mówię mu, wyglądasz mi na A minus.
O!
O, czy to? Jak sądzisz? Tak. Huh? Co się... Wow! Gdzie ja jestem?
Klub wampirów.
Wampirzy klub? Czy ja śnię? Nareszcie! Witamy w klubie. <laughs> Napij się.
Super!
Aha. O. Pij. Ale w sumie to nie chce mi się pić. No cóż, do dna. Szkoda, że nie mam przy sobie woreczka na wymioty. O, niezłe.
Naprawdę? Wow.
<laughs> Jej, jak rozgrzać atmosferę! <laughs> Gratulacje, dobra robota! <laughs> Przeszłaś inicjację do klubu.
Nie sądzę.
Ostry sos to tylko jeden z etapów. Nie martw się! Pełne wtajemniczenie obejmuje kilka wyzwań. Przeszłaś dopiero pierwsze. Czeka cię jeszcze manipulacja, rentgenowski wzrok, zimne ręce, błyszcząca skóra.
Czy można być w ogóle cool, mając na sobie koszulkę Cartoon Network?
O, oto nasza ofiara. O, obserwuj.
Dowody wskazują, że jednak nie.
<laughs> Cześć, przystojniaku.
Czego chciał?
Słuchaj mojego głosu. Jesteś kotem.
Tak, jestem kotem. Miau.
Widzisz? To proste.
Miau. Miau.
Ups.
Co się stało?
A, teraz twoja kolej.
Cześć.
Co?
Czy mógłbyś, zrobiłbyś za mnie szkolny projekt?
Jeszcze czego?
Śmiało.
No dalej, dobrze ci idzie.
Dobrze, że moja mama tego nie widzi. <laughs>
Masz.
Sukces! <laughs> Doskonale!
Może pójdziemy do kina? Ale to była ta jedyna.
Ha? Jakimś cudem manipulacja jej wyszła, ale nie ma mowy, żeby przeszła kolejny test. Maja, zademonstruj. To ci się powinno spodobać. <laughs> Ciekawe, czy wyglądam jak Supergirl. Miejmy nadzieję, że edytor porządnie się do tego przyłoży. Aha, co my tu mamy? Pieniądze w doniczce. Kto by pomyślał? Bardzo praktyczna umiejętność.
O!
<laughs> No dobra, ale co mam właściwie znaleźć? Dobrze, że spytałaś. Schowam to gdzieś w okolicy. I żadnego oszukiwania. <laughs> O nie! O, magnesiki? Mam pomysł! Gotowe. Hej, ty!
O!
Szukaj!
Wow!
<laughs> Użyj mocy, Violet! Ha! O! O! Nie ma szans.
Jej, śmiało!
Oj tam, daj jej szansę!
Już jestem! O!
<laughs> Ups, wow, ile fantów! Ha? Co to za śmieci? Ha? O!
Hej, patrzcie!
Wow! Au! Auć! O!
Wow, daj mi to! Wow, nowiutki kontroler i nawet słuchawki!
Nieźle! Wezmę to sobie.
Wow!
A to moja opaska. Widzisz? Mówiłam, że przyjdzie ten etap. <laughs> Myślisz, że nadszedł czas? Gratulacje.
Okej. Możesz mi pogratulować na odległość. Zimne ręce, co? Jak na złość mam dobre krążenie. Okej. Muszę iść do łazienki. To pewnie to. O, muszę ochłonąć. A? Właśnie tak. Co jej odbiło? Zawsze mi mówili, że jestem oziębła. O, to w sumie całkiem miłe uczucie. Teraz dopiero jestem cool. <laughs> A?
Zimna jak lód.
Ale po te dzieciaki.
O, sorki, nagła potrzeba.
Okej.
O, wiedziałam, że jesteś wyjątkowa. Ten etap przechodzisz na piątkę z plusem. <laughs> Zasługujesz na to. <laughs> Déjà vu, ale super!
Aha.
Chyba za bardzo się podnieciłaś. <laughs> O, ups, to mój kot. Ma problemy z pęcherzem, wiesz jak to jest. <laughs> To definitywnie nie było cool. Trochę wstydu, ale poza tym wszystko zgodnie z planem. Jejku, ale jestem głodna. Czosnek, naturalny antybiotyk. Pychota.
Zaraz, czy to... Kto tu je czosnek? To ona! Złapana na gorącym uczynku. Mam dowód, że jesteś oszustką. Pokażę go Mai.
Co? O nie! <laughs> Co?
Maja, musisz to zobaczyć.
O? Na co właściwie patrzę?
Jak to? O, ale nie rozumiem.
Przecież nic tu nie widać.
Przysięgam, że było. Nie!
Maja, chodź ze mną na chwilkę. O?
Dzisiaj WF na dworze, ruchy!
Na słońcu. Niezbędnik wampira. No.
Idziesz z nami? <laughs> Najpierw muszę się przebrać. O kurde, mało brakowało. Gdzie mój nabłyszczacz?
Klej brokatowy.
Wynalazca brokatu zasługuje na jakąś nagrodę. Szybciutko, nie ma czasu. Nie róbcie tego w domu. Chyba że lubicie chodzić do dermatologa. Jej!
Tęsknię za transylwańskimi chmurami. No, zdecydowanie tu za gorąco.
O!
Wstawać i ruszać się na WF!
Wstawać i ruszać się.
Gdzie nasza nowa kandydatka?
Lepiej zakryjcie oczy, jeśli nie chcecie spoglądać prosto w słońce. <laughs>
No chyba sobie żartujesz.
Wow! Wow! Wyglądasz fantastycznie! O.
Już nigdy tego nie użyję. Lepiej zakryjcie oczy.
<laughs> Weź przestań! Oficjalnie przeszła ostatni test. <laughs> Jej!
Teraz jesteś jedną z nas. <clears throat> Jeszcze tylko jeden drobiazg. Pokaz siły. Oj, tam to tylko formalność, prawda?
No pewnie!
Tak jest!
Ugięte kolana, wyprostowane plecy, ale tak na serio to bez oszustwa się nie obejdzie. <laughs> Ładna, okrągła liczba. Jak Thor, tylko z ładniejszym tyłkiem.
Jesteś nieznośna!
Zobaczysz, wymięknie.
Czemu tak jej nie lubisz?
Próbowałam ci wyjaśnić.
Hej, dziewczyny!
Normalnie Hulk wymięka. Super silna i super seksowna. Jest silniejsza od nas. Mogę tak cały dzień. Gdzie lecisz? <laughs> Tadam! Gdzie one się podziały?
A? Wow, wow! Ha, ha! Nie wiedziałem, że mam takiego powera!
Prawie jak prawdziwa wampirzyca. Prawie robi różnicę. Całkiem zapomniałam o sztucznych kłach. Czuję swoje zakłamanie.
Hej, Violet!
Pewnie strasznie cierpi. Muszę jej pomóc. Violet, wszystko w porządku. O! Sztuczne kły? Super glue? O nie! Ty! Oszukałaś nas! O nie! Ufałam ci! Gdzie jest Buffy, kiedy jest potrzebna? Nic się nie stało. Ha? Wiesz co, Violet? Właściwie to nie chcę już być wampirem.
Jesteś pewna?
Mhm. Ukryj mnie!
Okej.
Na co czekasz?
No dobrze.
To bardziej bolesne niż pamiętam. Gdzie jest Maja?
Dziękuję za pomoc, Violet.
O,
<laughs> Żaden problem, do zobaczenia.
na razie.
Auć, ups, przepraszam.
O, Maja? O, dlaczego jesz banana?
Bo miałam dosyć bycia wampirem.
O,
Ups, sorki. O, muszę zrobić kupę.
Z drogi, rusz się! O, nie wytrzymam! W samą porę. O, co za uczucie.
Halo?
Kilka listków papieru. Zajęte! Uff, wystarczy. Sprawdźmy TikToka. O, Chris, co robi ten przystojniak?
Pospiesz się!
Huh? Chris tu jest!
O nie!
Hej! O, hejka!
Uważaj!
O, ale żenujące.
Ludzie, Chris jest w naszej szkole! Patrzcie.
Ekstra!
Tak.
Hej!
To on! O!
Chris!
Zróbmy zdjęcie.
Tak, okej. Pora na lekcję. Wygląda spoko.
Chris, chłopie! To gwiazda TikToka!
Hej.
Chris będzie ze mną w klasie.
Tak, i nauczy was, jak robić TikToki. Racja, kolego? Możesz usiąść.
Oj, piękny.
Hej.
Odezwał się do mnie. O, muszę zrobić zdjęcie. O, dyskretnie. Kilka szybkich cięć. I już. Tryb szpiega aktywowany. Do dzieła. O, jest idealny. O, skarbie.
Hej. Co to było?
Muszę mu wyznać miłość. Zobaczmy. Potrzebuję odpowiednich słów. Ja
Dziwne jest.
kocham Chrisa. Poezja. Złożę to i zapieczętuję pocałunkiem. <laughs> Meg, mogłabyś to dać Chrisowi?
Jak chcesz. Mogę zerknąć? Nie. A może jednak? Zobaczmy. O! Kochasz go? <laughs>
<laughs> Co za nerd. <laughs>
O, Maja.
To prywatne!
<laughs> Już nie.
Zobaczymy, kto tu jest frajerem. <laughs> Teraz się zamknie. Pożałuję tego.
Co to? Kto to zrobił?
Nie ja, to ona.
Przepraszam, Chris, nie ty miałeś oberwać. O nie, mój prank nie zadziałał. Chris nie miał oberwać. Mam nadzieję, że nie jest zły.
Pięknie dziś wyglądasz.
Dzięki, Chris.
Masz plany na wieczór?
Tak, idę ze znajomymi do kawiarni.
Jest jeszcze... A?
Pójdziesz jutro ze mną na randkę?
Tak, może... O której?
Może około 7:00?
A? Spódniczka? A, już wiem, czemu mu się nie podobam. Już wiem. Założę krótszą spódniczkę. Hej, Chris! <laughs> Co powiesz teraz? Całkiem sexy, co?
Na razie. O, wow!
Tak, obczaja mnie!
Twoja sznurówka.
O, flirciarzu. <laughs> Chwila, sznurówka? O, trochę jest za krótka. O, może dosięgnę.
Tak, lecę.